Dwie dusze, które tak naprawdę nigdy ze sobą nie skończyły, mimo braku kontaktu, mimo cierpienia, uczucie wciąż jest. Wydaje Ci się, że wszystko już skończone, że Ty poszłaś w swoją stronę, on poszedł w swoją stronę, to tak naprawdę nadal ten płomień emocji w Was nie zgasł. Uczucia wciąż są dość mocno widoczne. Czasem to nie jest odpowiedni moment, żeby ludzie ze sobą byli. Czasem trzeba komuś pozwolić odejść, aby odnalazł siebie. Widać, że Wasza historia nie zakończyła się, mimo że Ty już myślałaś, że to koniec. Tak silne uczucia nie gasną. Nie pytaj teraz kiedy, nie pytaj, jak to się wydarzy. Po prostu zaufaj, że czasami miłość nie oznacza, że wszystko będzie wyglądało tak, jak Ty byś chciał. Nie będzie to wszystko od razu, żeby było po prostu cudownie i pięknie. Wy nie wrócicie do siebie, bo Wy nigdy się nie rozstaliście. Wy nigdy nie oddzieliliście swojego życia od siebie. Zawsze gdzieś ten kontakt był. Czy to sprawdzanie go w social mediach, czy właśnie ta osoba Cię sprawdzała, czy pytanie. Zawsze po prostu ta część Was była w swoich życiach oddzielnie, ale zawsze po prostu to gdzieś było. Więc tutaj najważniejszy jest czas. Czas, który może pokazać wiele, a na pewno pokazał już to, ile dla siebie znaczycie.